Witamy! W tym filmie krótko przedstawimy najnowszą wersję Google Analytics, czyli Google Analytics 4. Google Analytics 4 wprowadził nowe widoksporzenie na internetowa analitykę oparta na zdarzeniach, tak zwany model oparty na zdarzeniach. Wszystko w Google Analytics 4 jest zdarzeniem, a zdarzenia są również kluczowymi metrykami w tym narzędziu. Przyjrzyjmy się, jak skonfigurować Google Analytics 4. Najpierw przejdziemy do analytics.google.com, co przeniesie nas do strony głównej Google Analytics. Jeśli mamy już skonfigurowane konto Google Analytics lub mamy do niego dostęp, zostaniemy przeniesieni bezpośrednio do interfejsu konta Google Analytics. Jeśli nie mamy jeszcze skonfigurowanego konta, Google Analytics poprosi nas o jego skonfigurowanie. Możesz także utworzyć nowe konto. Jeśli już je masz, po prostu przejdź do ustawień w lewym dolnym rogu. Tutaj klikamy przycisk Utwórz i wybieramy konto. W Google Analytics rozróżniamy konta i własności. Własność jest najczęściej przypisana do jednej witryny lub aplikacji i ta własność należy do konta. Jeśli firma ma wiele witryn, może również mieć wiele własności, które znajdują się pod jednym kontem Google Analytics. Możliwe jest wtedy przypisanie dostępu do konkretnej właściwości lub całego konta, dając użytkownikowi dostęp do wszystkich właściwości, które znajdują się na tym koncie. Na początku tworzenia konta wybieramy nazwę konta dla łatwego odniesienia. Na przykład możemy wybrać konto testowe. Następnie możemy wybrać udostępnianie danych z Google Analytics, które mogą pomóc w ulepszeniu tego narzędzia. Udostępnianie jest opcjonalne i możemy zrezygnować ze wszystkich zgód zgodnie z naszymi preferencjami. Klikając na kolejny przycisk, przechodzimy do tworzenia własności. Własność jest najczęściej powiązana z konkretną stroną internetową. Tak więc jej nazwa może być bezpośrednio domeną tej witryny lub czymś, dzięki czemu możemy łatwo zidentyfikować tę własność. Na przykład możemy wybrać test.com jako nazwę. Następnie wybieramy strefę czasową i walutę, których chcemy używać w raportach. Wybierzemy Austrię i walutę euro. Kliknięcie następnego przycisku przeniesie nas do ustawienia podstawowych danych o firmie. Tutaj wybieramy kategorię firmy lub witryny, na przykład finanse. Następnie wybieramy wielkość firmy, na przykład średniej wielkości. Kliknięcie następnego przycisku przenosi nas do ustawienia naszych celów. To ustawienie wpływa na raporty, które Google Analytics przygotuje dla nas w interfejsie. Można je później w każdej chwili zmienić. Jest to tylko wstępne przygotowanie interfejsu.
Do wyboru mamy cztery kategorie raportów: generowanie leadów, sprzedaż online, świadomość marki i zachowanie użytkowników. Możemy wybrać jeden lub więcej celów. Inną opcją jest wybranie wszystkich podstawowych raportów, co jest piątą opcją, którą możemy wybrać. Kliknięcie na ikonę Utwórz kończy tworzenie zarówno konta, jak i nieruchomości. Następnie akceptujemy warunki korzystania z usługi i gotowe. W następnym kroku Google Analytics poprosi nas o skonfigurowanie pomiaru lub strumienia danych, który służy do skonfigurowania przepływu danych do właściwości Google Analytics. Na razie możemy to pominąć, następnie Google Analytics potwierdzi utworzenie i możemy powrócić do strony głównej właśnie utworzonej właściwości. Tutaj nie zobaczymy jeszcze żadnych danych, tylko powiadomienie o skonfigurowaniu zbierania danych. Po prawidłowym skonfigurowaniu zaczniemy widzieć dane w interfejsie w ciągu dnia lub dwóch. I to na razie wszystko, jeśli chodzi o tworzenie konta. Następnym krokiem jest wdrożenie pomiarów na stronie internetowej lub w sklepie internetowym. Możemy to zrobić na kilka sposobów. Najprostszym z nich jest zainstalowanie go bezpośrednio przez interfejs strony internetowej lub sklepu internetowego, jeśli platforma na to pozwala. Alternatywą jest zainstalowanie go za pomocą wtyczki lub rozszerzenia. Zaprezentujemy trzecią opcję, czyli instalację za pośrednictwem Google Tag Managera. Jest to darmowe narzędzie, które pozwala zarządzać tagami i skryptami różnych usług w sieci. Zamiast umieszczać te tagi bezpośrednio w kodzie witryny, tylko skrypt Google Tag Manager jest umieszczany w kodzie witryny, a reszta dzieje się w interfejsie tego narzędzia. Aby to skonfigurować, przechodzimy do strony tagmanager.google.com. W prawym górnym rogu wybieramy opcję utworzenia konta. Najpierw wybieramy nazwę konta, na przykład konto testowe. Następnie wybieramy kraj, w naszym przypadku Austrię. Poniżej ustawiamy nazwę kontenera, którym zazwyczaj jest konkretna strona. W naszym przypadku wybieramy test.com. Na koniec wybieramy jeszcze platformę, najczęściej będzie to web, klikamy Create, potwierdzamy warunki użytkowania i mamy konto. Po utworzeniu konta zostanie nam przedstawiony kod lub dwa kody, które musimy wstawić do witryny, aby menedżer tagów Google działał poprawnie. Kody te można wkleić do witryny bezpośrednio za pośrednictwem wtyczki lub z pomocą programisty. Zależy to od używanej platformy i jej możliwości. Możemy na razie zamknąć tę instrukcję i przejść do interfejsu.
Obecnie najbardziej interesuje nas sekcja tagów, którą znajdziemy tuż pod przeglądem. Nie mamy tu jeszcze żadnych tagów. Jeśli chcemy utworzyć nowy tag, klikamy na nowy. Konfiguracja tagu składa się z trzech głównych części: nazwy, konfiguracji tagu i wyzwalania. Jako nazwę wybieramy po prostu GA4. Dla tagu wybieramy opcję Google Analytics i pierwszą opcję Google Tag. Jest to podstawowy tag, którego używamy do skonfigurowania Google Analytics i zbierania podstawowych danych. Aby go skonfigurować, będziemy potrzebować identyfikatora, który możemy znaleźć w administracji Google Analytics. Tutaj przechodzimy do sekcji administratora i znajdujemy sekcję strumieni danych. W szczegółach konkretnego strumienia skopiujemy identyfikator pomiaru, który następnie wkleimy do ustawień tagów w menedżerze tagów Google. Ostatnim krokiem jest wybranie wyzwalania, czyli kiedy tag powinien zostać wyzwolony. Ponieważ jest to podstawowy tag Google Analytics, chcemy wyzwalać go za każdym razem, gdy ładuje się strona, więc wybieramy jedną z domyślnych opcji, czyli wszystkie strony. W ten sposób tag jest gotowy, musimy go tylko zapisać. Na koniec opublikujemy zmiany za pomocą przycisku w prawym górnym rogu. Po potwierdzeniu wszystko jest gotowe i po wdrożeniu menedżera tagów Google na stronie zaczniemy zbierać dane o ruchu, które będą widoczne za kilka godzin w interfejsie Google Analytics 4.